Ja jestem zakonnikiem. Skończyłem seminarium zakonne Salwatorianów, które jest w miejscowości Bagno. Do którego w ogóle, żeby dojechać, no to też widzicie różne znaki w takim znaczeniu, że jadąc z Warszawy, no to tam w pewnym momencie dojeżdża się do miejscowości Oborniki, więc to jest na poziomie duchowym tak, że myślisz sobie, Boże, czy ja dobrze wybieram, czy to ma sens? I widzisz taką nazwę Oborniki, potem jedziesz kawałek dalej i dojeżdżasz do takiej wsi o nazwie Wielka Lipa, więc duchowo znów tak masz, że zostawiam wszystko, totalnie odcinam się od całego mojego przeszłego życia. Idę za głosem powołania, które, tak jak wszyscy mówią, ma prowadzić do szczęścia i się dostaje takie komunikaty. Oborniki, Wielka Lipa. I człowiek sobie tłumaczy, nie, to będzie dobrze. <laughs> Ale no potem, jak się w przypadku Salwatorianów jedzie się kawałek dalej, to się mija miejscowość Osola, aż w końcu pojawia się zielona tabliczka z białym napisem Bagno.